Podcast intralogistyczny powered by A1 Sorter, Artur Olejniczak i Mateusz, dzięki wielkie za zaproszenie.
Mateusz Kapusta.
Twoje dziecko jest imponujące. Dzisiaj mieliśmy cały dzień, mogliśmy obserwować to, co tutaj zaimplementowałeś. Co cię w ogóle skłoniło do tego, żeby zainwestować w sorter, w maszynę pakującą, w AGV-a? Za mało ludzi? Co było powodem?
Myślę, że chcemy się odróżniać od takich firm, dla których największą pozycją inwestycyjną w CAPEX-ie jest zakup butów roboczych. Nie, nie.
Okej.
No, my chcemy to zrobić dobrze, porządnie, na długi horyzont czasowy. No i co najważniejsze, mamy tutaj zespół, który jest w stanie pociągnąć takie pomysły jak automatyzację, jak inwestycje.
Ale jak to się zaczęło? To była potrzeba chwili, bo ja znam tą historię, dzisiaj mi Krzysztof opowiadał, właściciel Regaluxa, jak to się w ogóle urodziło i to jest niezmiernie ciekawe i interesujące. Myślę, że warto, żebyś powiedział, że to był przed Black Friday. Czuliście, że nie dacie rady, prawda?
Tych sytuacji Black Friday było kilka, więc zwyczajowo instalujemy nowe rzeczy na Black Friday, tak żeby było wyższe ciśnienie i żeby było wesoło.
Mhm.
Natomiast tak naprawdę pierwszy tutaj inwestycję zainwestowaliśmy w mały kawałek przenośnika. Kierownik wydań Adrian wymyślił sposób, jak zmienić całkowicie ułożenie stołów roboczych, no i ten przenośnik się prosił, żeby go tam kupić, więc go szybko kupiliśmy.
Mhm.
No i niecały rok później wymyśliliśmy, że no najważniejszą pozycją w takiej logistyce paczkowej B2C jest w kosztach jest pakowanie, tak? To jest najdroższy proces jednostkowo, no więc no, spróbujmy to zautomatyzować. Ja już miałem pewne doświadczenie z maszynami pakującymi, więc zaczęliśmy się rozglądać co, jak. No i doszliśmy do pomysłu, żeby zrobić to rozwiązanie za A1 Sorter, no i z dostarczoną przez nich maszyną pakującą. No i właściwie dostawa wyszła nam centralnie pod Black Friday.
Mhm. Krzysztof mówił, że zadzwoniłeś do niego i powiedziałeś, że ludzie chodzą z bananami. Nie z kartonami bananów, tylko że z uśmiechami. To jest rzecz bez precedensu, bo ludzie generalnie trochę negatywnie reagują na automatykę, prawda?
Myślę, że to było uruchomienie sortera. Tak. Kiedy uruchomiliśmy sorter, to spotkało się z bardzo ciepłą opinią. Ja tutaj byłem, pamiętam, jeszcze sobotę po Black Friday, uruchamialiśmy jeszcze wszystko, dopiero się wygrzewało. Faktycznie byliśmy bardzo, bardzo zadowoleni z tego, jak to wystartowało. Duża ilość błędów nam spadła z głowy. Super temat.
Mhm. Czy to urządzenie, te urządzenia, które macie, umożliwiają Wam dalszy rozwój, w sensie są to klocki Lego, czy jest to zamknięty system?
Cały pomysł był tak, żeby zbudować to jako taki otwarty system do kolejnej rozbudowy, czyli kawałeczek przenośnika, zoptymalizowanie tego, maszyna pakująca, która nam pozwalała na jakieś tam usprawnienia procesu w bardzo trudnym czasie, bo przez cały COVID myśmy tutaj walczyli z tym tematem. Potem sorter, który umożliwiał skalowanie w górę, to był ten październikowo-listopadowy Black Friday, kiedy było naprawdę gorąco, więc uruchomienie sortera było bardzo potrzebne, bardzo pomocne. No i ostatnia zabawka AGV, czyli wózek autonomiczny wożący palety.
Mhm. Logistycy uwielbiają KPI-e. Jak wzrosły bądź spadły wskaźniki, podniosła się efektywność, skuteczność. Już powiedziałeś o błędach, że spadła ilość błędów. Jak to się przełożyło na wasze operacje? Czy wy tutaj widzicie faktycznie progres we wzroście mocy przerobowych? Gdzie jest sukces?
Myślę, że sukces jest taki dwustronny, ponieważ mamy z jednej strony automatykę, która otwiera możliwości, z drugiej strony mamy świetny zespół Adriana, Michała i Kamila Warco, który jest dyrektorem tego centrum, którzy pilnują szczegółów, pilnują wydajności, pilnują ergonomii rozwiązań. Oni nie pozwolą, żebym ja wprowadził coś, z czym oni się nie zgadzają, a ja staram się tego nie wymuszać. Bo to jest bardzo ważne, że sama maszyna nie zrobi tej pracy. Za nią musi być zespół, który wykorzysta to, co ona może dać. No i wtedy, kiedy wykorzystamy te wszystkie drobne zmiany, dopilnujemy ergonomii pracy, no to dopiero daje wynik finalny. Czyli to jest bardzo ważne, że z jednej strony mamy automatykę, która otwiera możliwości, z drugiej strony musi być zespół, który te możliwości wykorzysta. No i nie można zapomnieć o ekipie, która walczyła tutaj z wszystkimi problemami technicznymi. Wiadomo, w czasie COVID-u to nie było proste kupić coś, dostarczyć coś albo ściągnąć specjalistę.
Okej. Zespół ludzi kompetentnych i zaangażowanych jest kluczowym przy wdrażaniu innowacyjnych rozwiązań, prawda?
Zespół ludzi zaangażowanych, pracowitych zdobędzie każde kompetencje, to i dalej już tak samo.
Okej. Mhm. Jak się motywujecie nawzajem?
Myślę, że taka fala rozwojowa, że robimy coś nowego, jest motywująca, tak? To myślę, że duzi chłopcy, większe zabawki, czyli zamiast budować jakieś tam kolejki, takie małe pociągi, takie tamto, to idziemy w większe kolejki, większe pociągi i mamy z tego radość, że to faktycznie się pomaga, tak?
Mhm. Milgrany.
Że potrafimy poprawić ergonomię, że potrafimy ulżyć w ciężkiej pracy. Myślę, że to ma znaczenie, tak? Każdy dobry pomysł goni następny pomysł, no i to wszystkich motywuje, tak? To jest ważne dla mnie, że w tym zespole te pomysły, one z niego wychodzą, tak? Że to chłopaki wymyślają te pomysły i ciągną to do przodu, tak?
Ja mogę zasiać niepokój, żeby coś zrobić, a oni to pociągną dalej w rozwiązanie. No to jest bardzo ważne.
To jest bardzo imponujące i to zgranie tutaj naprawdę widać i da się odczuć. Jeszcze jedno pytanie dotyczące, bo z Markiem Gubałą poruszyłem temat skalowalności tych rozwiązań plus sztucznej inteligencji. Na ile ona Wam pomaga, bo jedno to są ludzie, którzy dostrajają te przyciski, te pokrętła, podnoszą efektywność, ale jednak tutaj system informatyczny jest bardzo ważny, prawda?
To jest bardzo ważne. No, tak więc mamy dobrego WMS-a. Ten WMS robi naprawdę świetną robotę i to jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. To nie zawiera sztucznej inteligencji, to jest bardzo elastyczny system do bardzo dobrych procesów i myślę, że warto to zauważyć. Natomiast patrzymy daleko do przodu, bo jesteśmy beneficjentem projektu współfinansowanego przez NCBIR z użyciem sztucznej inteligencji. Więc tak, pracujemy nad tymi technologiami, pozyskujemy ludzi, którzy mają taką wiedzę i to są projekty, na razie może nie będę opowiadał o szczegółach, natomiast no, fajnie się robić te rzeczy, które są najbardziej takie sexy w tej technologii.
Czy zdecydowanie zwolennik rewolucji, czy jednak ewolucji?
To jest kwestia przyzwyczajenia, bo <laughs> dla jednych zakup przenośnika to jest rewolucja, tak?
Aha. Czyli kwestia postrzegania.
Tak. Myślę, że po tym, co myśmy tutaj zrobili do tej pory, to właściwie mamy ewolucję.
Mhm.
Takie powiedzmy bardzo dynamiczne ewolucje, tak?
Mhm.
Znaczy od jednego przenośnika do kilku, od opanowania jednej maszyny do kilku maszyn, od AGV do sztucznej inteligencji. Myślę, że to jest taki stopniowy czas. Musimy wszyscy dojrzewać, uczyć się problemów, rozwiązań, dowiedzieć się, gdzie się jakie części zamienne znajduje, wiedzieć, kto, zaprzyjaźnić się z partnerem, zaufać mu, uwierzyć, że jak coś od tego partnera wiedzie, to działać będzie, tak? To są wszystko takie małe kroki. Tak, no dla jednych byłaby to rewolucja, myślę, że to jednak ewolucja.
Dobra, pytanie na koniec. Podobno dwa razy do tej samej rzeki się nie wchodzi, ale wszedłbyś jeszcze raz do tej samej rzeki po tych wszystkich też błędach, bo powiedzmy sobie szczerze, że się nie unika błędów przy tego typu wdrożeniach, prawda?
Nie chwalimy się nimi na razie.
Jasne, oczywiście, o błędach, o pieniądzach i o...
Chwaliliśmy się tutaj poza podcastem, chwaliliśmy się błędami, bo myślę, że one są uczące, więc staraliśmy się podzielić błędami.
Tak, tak. Tak, właśnie.
Ja się starałem podzielić błędami.
Mhm.
Ta sama rzeka, znaczy, chyba nie da się zrobić tego inaczej. Znaczy, trzeba wejść do jakiejś rzeki, zainwestować, nauczyć się, zmieniać, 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 a kiedy już jest pozmieniane, dowiedzieć się, że coś można było zrobić lepiej, tak?
Okej. I spróbować.
No, chyba nie da się tego od razu wymyślić. To jest ograniczona racjonalność, tak jakaś taka teoria jest ładna na ten temat.
Mhm. Mhm, mhm. No dobrze, bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego, powodzenia.
Dziękuję bardzo.